Dzisiaj omówimy sobie oddychanie komórkowe oraz oddychanie tlenowe. I oddychanie komórkowe to proces kataboliczny, podczas którego związki organiczne będą rozkładane do prostszych i uwalniana będzie przy tym energia. Czyli po prostu nasza definicja tego, czym są procesy kataboliczne, podczas których uwalniana właśnie jest energia, które będą procesami rozkładu, właśnie rozkładu takich związków bardziej rozło- złożonych do związków prostszych. I ta uwalniana energia podczas oddychania komórkowego rozprasza się w postaci ciepła i jako A T P. A T P ma w sobie dwa wiązania wysokoenergetyczne i to właśnie w nich jest, można powiedzieć, zgromadzona energia. Dalej mamy rodzaje oddychania komórkowego, które będziemy dzielić na zasadzie, na podstawie tego, czy będziemy mieć obecny tlen, czy będzie on jednak nieobecny. Jeśli tlen jest obecny, to mówimy o oddychaniu tlenowym, które sobie omówimy dzisiaj. A jeśli tlen będzie nieobecny, to będzie to oddychanie beztlenowe, które będziemy dzielić na fermentację mlekową i fermentację alkoholową. Oddychanie tlenowe jest niezbędne do przeprowadzania innych procesów w komórce, takich jak na przykład synteza białek, replikacja D N A czy podziały komórkowe. Tak naprawdę to oraz wszystkie inne procesy, które zachodzą w komórce, potrzebują nakładu energii. I do tego właśnie będzie nam to oddychanie komórkowe. I tu macie pokazany e, schemat e, przebiegu właśnie utleń, e, procesu tle, e, oddychania tlenowego. Czyli mamy glukozę plus tlen i dają one nam dwutlenek węgla, wodę oraz energię. I przyjmuje się, że oddychanie tlenowe zachodzi w mitochondriach. I tu właśnie mamy pokazane mitochondrium, mamy matrix, czyli taką część wodnistą, taką płynną w mitochondrium, w którym zanurzone są rybosomy, te żółte kuleczki. Zanurzony jest D N A mitochondrialny, ponieważ mitochondria, tak samo jak chloroplasty, mają własny materiał genetyczny. Mamy zaznaczoną również błonę zewnętrzną oraz błonę wewnętrzną. Na błonie wewnętrznej będzie się odbywać jeden z etapów oddychania komórkowego. E, mamy też przestrzeń międzybłonową, tutaj zaznaczoną na przykład. I mamy zaznaczone też grzebienie mitochondrialne, czyli takie uwpuklenia do środka błony wewnętrznej mitochondrium. Im więcej będzie tych grzebieni, tym oddychanie komórkowe będzie zachodzić bardziej intensywnie.
I zanim sobie przejdziemy do etapów, mamy do wyjaśnienia kilka pojęć. Pierwszym jest fosforylacja, czyli przyłączenie reszty fosforanowej do jakiegoś związku chemicznego. I pozwala on nam na syntezę A T P z A D P. Co macie zaznaczone tutaj? A D P plus reszta fosforanowa daje nam A T P. I wyróżniamy jej trzy rodzaje. Pierwsza oksydacyjna z udziałem tlenu. Druga substratowa z wykorzystaniem jakiegoś substratu i powstaje nam tutaj też A T P. I fotosyntetyczna z udziałem słońca. I to słońce tutaj nam działa, też będzie wpływać i będzie to powodowało powstawanie również nam A T P. I to będzie obecne na przykład przy fotosyntezie, a te dwie będą, będziemy się, będzie się, się pojawiały przy oddychaniu komórkowym. Dalej mamy jeszcze dekarboksylację, czyli odłączenie dwutlenku węgla i dehydrogenację, odłączenie wodoru. W nawiasach są podane, e, nazwy angielskie, które ma, mają ułatwić zapamiętanie właśnie tych, e, nazw procesów. I na koniec mamy jeszcze protony, czyli jony z ładunkiem dodatnim oraz elektrony, czyli jony z ładunkiem ujemnym. Dalej już sobie przechodząc do właśnie oddychania komórkowego, oddychania tlenowego, mamy cztery etapy. E, glikoliza zachodzi nam w cytozolu, czyli poza mitochondrium jeszcze. Drugi etap to reakcja pomostowa, która zachodzi w matrix lub w macierzy mitochondrialnej. Nazwy możemy stosować zamiennie. Trzecim etapem jest cykl Krebsa, inaczej cykl kwasu cytrynowego, również zachodzi nam w matrix mitochondrium. I ostatni etap to łańcuch oddechowy, który zachodzi na wewnętrznej błonie mitochondrium. No i ta glikoliza jest pierwszym etapem, która jest wspólna dla oddychania tlenowego i beztlenowego. I polega to na rozpadzie glukozy i przekształceniu tej glukozy do dwóch cząsteczek kwasu pirogronianowego, czyli inaczej pirogronianu. Do pierwszego etapu potrzebny jest nam A T P, więc musimy zużyć trochę energii, a w konsekwencji powstają nam czte-, w dalszych etapach powstają nam cztery cząsteczki A T P, czyli tak naprawdę zysk energetyczny tego procesu to jest plus dwa A T P. W glikolizie powstaje nam również N A D H dwa lub inaczej N A D H plus plus H plus, który jest wykorzystywany jako przenośnik elektronów w łańcuchu oddechowym. Drugim etapem jest reakcja pomostowa, która polega na przekształceniu powstałego nam pirogronianu w glikolizie do acetylokoenzymu A. Acetylokoenzym A będzie włączany do cyklu Krebsa i w tej reakcji oprócz tych, oprócz powstającego acetylokoenzymu A będzie nam właśnie powstawać też N A D H plus H plus, czyli N A D H dwa oraz C O dwa, czyli dwutlenek węgla. I ten dwutlenek węgla będzie stanowić nam produkt uboczny, który będzie wydalany wraz z wydychanym powietrzem.
Dalej mamy cykl Krebsa i tu mamy taki bardzo dokładny schemat, a tu mamy troszkę uproszczony. I cykl Krebsa jest szeregiem reakcji, które pozwalają na powstanie N A D H dwa, tutaj mamy zaznaczone na czerwono, e, oraz F A D H dwa. Są to znowu, e, nośni-, przenośniki elektronów, e, które będą wykorzystywane w łańcuchu oddechowym. Ale pierwszym etapem, co tu się dzieje w ogóle, jest przyłączenie acetylokoenzymu A, który powstał nam w reakcji pomostowej, do szczawiooctanu. I ten szczawiooctan z acetylokoenzymem A przekształcają się nam w cytrynian. Stąd pochodzi właśnie nam nazwa całego cyklu, cykl kwasu cytrynowego. I oprócz tych szczawiooctanu i cytrynianu pojawiają się nam również bursztynian, który się znajduje tutaj, i jabłczan, który możemy zobaczyć tutaj. E, powstaje nam również, e, dwutlenek węgla. Tutaj mamy zaznaczone dwa dwutlenki węgla, e, które też będą wydalane z wydychanym powietrzem, oraz G, e, G T P, które są, e, podobne do A T P, więc możemy mówić o zysku energetycznym tutaj plus dwa A T P. No i na koniec mamy łańcuch oddechowy. E, łańcuch oddechowy zbudowany z białek, dokładniej z czterech białek. E, i mają one zdolność transportowania jonów H plus, e, które, i te jony H plus pochodzą z rozkładu N A D H dwa, e, do N A D plus i one uwalniają właśnie te jony H plus, które będą prze-, przemieszczane dzięki białkom przez bł-, e, wewnętrzną błonę mitochondriów, właśnie do przestrzeni międzybłonowej. W wyniku tego powstają różnice w stężeniu tych jonów H plus, czyli powstaje nam gradient protonowy. Tutaj możemy zauważyć, że wodór łączy się nam również z tlenem, w wyniku czego powstaje nam woda. Woda metaboliczna, ona jest później usuwana na-, razem z naszym moczem. E, I widzimy, że później te jony H plus będą wracały przez takie białko, przez syntazę A T P, e, w wyniku czego będą one umożliwiały przekształcenie A D P w A T P i właśnie uwalnia się nam wtedy ta energia. E, I właśnie tutaj zachodzi najbardziej intensywna synteza A T P, ponieważ zysk energetyczny wynosi dwadzieścia sześć lub dwadzieścia osiem cząsteczek A T P.
I na koniec sobie podsumujemy całe, całe oddychanie komórkowe. Do rozpoczęcia glikolizy potrzebne jest A T P, czyli potrzebna jest nam energia. Całkowity zysk energetyczny wynosi około trzydzieści cząsteczek. Tu mamy napisane trzydzieści sześć, są różne dane podawane, więc zakładamy, że około trzydzieści. Plus dodatkowo jest do tego energia rozproszona w postaci ciepła. A najwięcej A T P syntezowane jest w łańcuchu oddechowym. I jeszcze dla przypomnienia, glikoliza zachodzi w cytoplazmie lub w cytozolu. Cytoplazma to cytozol plus organella. A pozostałe trzy etapy, czyli reakcja pomostowa, co mamy tutaj, cykl Krebsa oraz e, e, łańcuch oddechowy zachodzą już w mitochondrium, dwa pierwsze w macierzy, a łańcuch oddechowy na wewnętrznej błonie mitochondrialnej. I ostatnia rzecz to intensywność. I największa intensywność e, oddychania komórkowego, oddychania tlenowego będzie zachodzić w tkankach twórczych, rosnących oraz regenerujących. W ludzkim ciele najintensywniej będzie ona zachodzić w mięśniach, ponieważ mięśnie potrzebują dużo energii, będzie tam również występowało dużo mitochondriów, które będą miały bardzo gęsto ułożone grzebienie mitochondrialne, czyli pofałtowaną wewnętrzną błonę mitochondrialną. Najmniejsza intensywność będzie w suchych nasionach, w zarodnikach na przykład grzybów lub y, paprotników oraz w przetrwalnikach, czyli takich strukturach, które po prostu będą miały przeczekać do korzystnych warunków środowiska i będą mogły się na przykład z nich rozwijać y, grzyby lub inne organizmy, które będą mogły w tych warunkach już przetrwać. Proces będzie spowalniać w komórkach starzejących się oraz zapadających w hibernację, czyli na przykład jest to bardzo istotna cecha u żab lub u niedźwiedzi, ponieważ niedźwiedzie i żaby zapadają właśnie w taki sen zimowy, w hibernację, żeby zimą, zim, zimą, kiedy mają utrudniony dostęp do pożywienia, ten proces oddychania komórkowego spada w nich, w ich ciele. I dzięki temu zapasy tłuszczu, czyli tłuszczu, który może być przekształcony w energię później również, e, pozwala to im po prostu na przetrwanie tego okresu zimy z mniejszą e, intensywnością oddychania komórkowego, bez budzenia się i bez jedzenia w tym czasie, ponieważ no nie ma tego jedzenia, więc to pozwala po prostu im przetrwać. No i mamy na koniec czynniki jeszcze wpływające na intensywność. Temperatura. I tu będzie powiązanie bardzo duże z z białkami, ponieważ wszystkie procesy w organizmie, jak powinniśmy już pamiętać, są katalizowane, czyli przyspieszane przez obecność enzymów. Enzymów, czyli białek. Więc będzie taka sama, takie samo optimum dla działania, dla intensywności oddychania komórkowego, jak dla działania enzymów. Czyli najlepiej będą one działać, najlepsza intensywność będzie w temperaturze około trzydzieści pięć do czterdziestu stopni. Jeśli ta temperatura wzrośnie, no to zajdzie nam denaturacja, białka stracą swoje struktury przestrzenne, stracą swoje właściwości enzymatyczne. Jeśli temperatura nam spadnie do okolic zera, to procesy spowolnią, ale jeśli pod temperatura znowu wzrośnie, to będzie zazwyczaj możliwe ich przywrócenie. Kolejną rzeczą jest zawartość wody w komórkach. Jeśli wody jest w komórkach wystarczająco, to intensywność też będzie większa. Dlatego jest tak istotne, żebyśmy pili wystarczającą ilość wody. Dzięki temu nasz chociażby mózg i nasz organizm po prostu pracuje lepiej, ponieważ może przekształcać przyjętą z pokarmem e, energię z produktów spożywczych, z cukrów i z tłuszczy przede wszystkim, na taką energię chemiczną, która będzie mogła być wykorzystana przez nasze komórki. Kolejnym czynnikiem jest stężenie dwutlenku węgla, zarówno w powietrzu, jak i w naszym krwiobiegu. I duże stężenie dwutlenku węgla będzie ograniczać intensywność fotosyntezy, intensywność oddychania komórkowego, e, ponieważ będzie to utrudniało przy-, e, dotarcie do komórek tlenu. I, ty, i wtedy też zazwyczaj mamy niższe stężenie tlenu, dlatego utrudnione jest właśnie dotarcie tlenu do komórek, utrudnione jest wtedy oddychanie tlenowe. Jeśli mamy stężenie tlenu duże, to, to od, e, ta intensywność też będzie nam wzrastała. Jeśli tlenu będzie mało, intensywność będzie nam maleć, ponieważ tlen jest niezbędny do zachodzenia, e, do zachodzenia oddychania tlenowego, jak sama nazwa tego procesu wskazuje. Mam nadzieję, że wyjaśniłam, na czym polega oddychanie komórkowe z uwzględnieniem przede wszystkim oddychania tlenowego i że ten materiał był dla Was pomocny.